Witam wszystkich w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat dziadowania za granicą. Jest to coś, co obserwuję już od bardzo dawna. Dotyczy to zarówno Holandii, Anglii, Niemiec, jak i każdego innego kraju, gdzie nasi rodacy udają się w celach zarobkowych. Jak to wygląda? Wygląda to tak, że takie osoby idą po najniższej linii oporu. Chcą wydać jak najmniej pieniędzy za granicą, żeby jak największą kwotę przywieźć do Polski. Natomiast sami z siebie robią przez to dziadów. Czyli na przykład w kilka osób wynajmują jakieś karawany, gdzie jest zimno, gdzie nie ma ogrzewania, czasami nie ma również tam prądu. Wychodzą z założenia, że jeżeli pracują bardzo dużo godzin, bo biorą nadgodziny, weekendy, no wszystko, co tam jest możliwe, po prostu to pomieszczenie służy im głównie do spania. Chcą jak najwięcej pieniędzy przywieźć do kraju i właśnie tak postępują. Żywią się również byle czym, jakieś gotowce najtańsze, jakieś chińskie zupki, odgrzewane rzeczy. I tak samo jest, można ich łatwo poznać po ubiorze. Jest to ubiór tylko i wyłącznie roboczy, już taki poniszczony, nieprany, bo oczywiście szkoda również pieniędzy na pranie. A później jak to wygląda w Polsce? W Polsce najczęściej taka osoba już nie jest dziadem, a jest panem, czyli prowadzi taki już styl życia bardzo na pokaz, czyli często jest to jakiś tam dom czy mieszkanie, które jest właśnie z tych pieniędzy, które zdobywają za granicą, spłacane, remontowane, jakieś tam również auto na przykład lepsze, które również bardzo często stoi w Polsce, bo za granicą to po co brać auto? W kilka osób lepiej się składać na paliwo, czy rowerem dojeżdżać do pracy, nawet jeżeli to jest kilkanaście kilometrów w jedną stronę. Tak to wygląda, to są takie moje obserwacje. Chciałbym również poznać Wasze zdanie. Czy Wy również w swoim otoczeniu macie takie osoby, czy znacie takie osoby i co myślicie generalnie o tym dziadowaniu za granicą? Czy to w ogóle ma sens? Czy nie lepiej jest prowadzić taki normalny tryb życia, czyli za bardzo przesadnie nie oszczędzać, ale również można dzięki temu przywieźć sporo pieniędzy do Polski. Ale wtedy nie robimy z siebie dziadów, tylko żyjemy normalnie, na normalnym poziomie, tak jak miejscowi. To tyle w tej krótkiej pogadance. Trzymajcie się, do usłyszenia.